Witamy serdecznie w Akademii Programu KD Max. Podczas naszych cotygodniowych lekcji wspólnie, krok po kroku wykonamy pierwszy projekt zatytułowany Otwarta kuchnia. Finalny efekt naszych działań widzimy teraz na prezentowanej wizualizacji.
For a downtown train.
Pracę w programie rozpoczynamy od stworzenia pomieszczenia w środowisku 2D.
Straps hung low and her head
Wybieramy opcję Rysuj i zadajemy odpowiednie wymiary ścian.
The wolves all dress up just like sheep and they go and hit the town. And Cherry never sees them, but they're hanging on.
Są one w pełni edytowalne. Możemy zmieniać ich położenie i wymiary. Aby stworzyć dwa rodzaje nawierzchni we wnętrzu, obrysowujemy jedno z nich polilinią.
Sweet little Cherry got a switchblade Jimmy come to take her down at 4th and Main.
Klikając prawym klawiszem myszy tworzymy obszar i zadajemy mu wysokość.
Days before her body was an ad campaign.
Aby stworzyć podwieszany sufit, wybieramy opcję Rysuj sufit
Crooks and pocketbooks are all that Cherry sees. The dashboard dogs and backseat hogs and down onto her knees.
i zadajemy mu odpowiednią wysokość.
Yeah, I am tempted, I am weak. Yes, I'm too weak to try to speak, oh no. Yeah, I am tempted, I'm ashamed, yeah, I'm ashamed.
Następnie do pomieszczenia wstawiamy kolumnę.
You'll see, yeah, I'm tempted by the cherry tree.
Aby wstawić okno, wybieramy jeden z dostępnych w programie modeli i zadajemy mu odpowiednie parametry. Program automatycznie pokaże nam lokalizację środka ściany. Klikając na okno możemy zmienić jego parametry, np. cechę bądź pozycję.
Sweet little Cherry took the last bus home in the middle of the pouring rain.
Na końcu wstawiamy drzwi. W naszym projekcie wykorzystamy drzwi łamane.
She saw the bad boys sleeping and the good girls weeping through the fog on the window panes. Oh,
Pomieszczenie jest gotowe.
Cherry wants to
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejną lekcję w Akademii KD Max już w przyszły poniedziałek. W następnym odcinku zajmiemy się kwestią właściwego ustawienia szablonu. Do zobaczenia!
Yeah, I am tempted, I am weak, yeah, I'm too weak to try to speak. Oh.